Mocno, dawaj.
Usuwanie tatuażu z użyciem lasera polega na rozbijaniu barwnika w skórze na mikroskopijne cząstki za pomocą wiązki światła o dużej energii. Te fragmenty są następnie stopniowo usuwane przez komórki żerne. Pierwsze rozjaśnienie tatuażu widać po dwóch do trzech tygodni od pierwszego zabiegu.
A ty wiesz, córcia, co to w ogóle miało być?
Nie wiem.
No i najważniejsze, że już niedługo nie, nie będzie tego.
Daj mi już proszę spokój. Już przyszłam, usuwam.
No, cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo.
Wiem, każdego dnia mi o tym przypominałaś.
Trochę bólu, ale będzie z głowy. Przynajmniej będzie ładna stopa piękna, taka ładna dziewczyna i żeby takie miała oszpeconą stopę, to szok.
Koniec.
Brawo!
Brawo! Ja jestem tak wdzięczna. Naprawdę, kamień z serca, że tego w końcu nie będzie.
No i kolejny zabieg, z racji tego, że wszystkie chcemy jak najszybciej tutaj zobaczyć ładne efekty, to myślę, że za trzy tygodnie.
Dobrze.
Byłaś bardzo dzielna, mamo.
Dziękuję ci, że mnie tak wspierasz.